Po raz kolejny naszym i naszych czytelników gościem jest pan prezydent Andrzej Nowakowski, prezydent Płocka. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam pana redaktora, bardzo serdecznie witam czytelników, ale także widzów Tygodnika Płockiego.
Panie prezydencie, kilka dni temu wspólnie z panem wiceprezydentem Arturem Zielińskim odwiedził pan Ministerstwo Infrastruktury. Spotkaliście się panowie z wiceministrem infrastruktury Piotrem Malepszakiem. Rozmawialiście między innymi o budowie kolei dużych prędkości. Jak wygląda sprawa Płocka i kolei dużych prędkości?
Z jednej strony wygląda dobrze, z drugiej strony mogłaby wyglądać jeszcze lepiej. Powodem naszej wizyty było przede wszystkim to, że premier Donald Tusk ogłosił pewne zmiany w kontekście realizacji Centralnego Portu Komunikacyjnego, popularnie C P K, czyli budowy tego megalotniska i szprych kolejowych, które od tego lotniska odchodzą. Projekt, o którym osiem lat mówiła poprzednia władza, w mojej ocenie obecny rząd sprowadził na ziemię. Powiedział, co tam w tym projekcie jest właściwie nierealne do realizacji i jest tylko pewną historią, bajką, którą opowiadał poprzedni rząd, nie mając zbyt wiele chęci do jej realizacji, a co rzeczywiście można i trzeba zrobić. Wydaje mi się, że mieszkańcy Płocka y, mogą tu znaleźć pewną analogię, zwłaszcza ci y, starsi, ponieważ y, mój poprzednik, nomen omen, y, również z no, innego ugrupowania, czyli z PiSu, przez osiem lat opowiadał pewną historię o tramwaju, y, którą to historię przynajmniej jakaś część mieszkańców Płocka uwierzyła, zwłaszcza w ciągu pierwszej kadencji. Tyle tylko, że przez osiem lat ten projekt tramwajowy nie wyszedł poza wstępną koncepcję, bo też nie było na niego przede wszystkim pieniędzy. Kiedy y, mieszkańcy Płocka w końcu uznali, że to jest tylko pewna historia bez pokrycia, e, postanowili zmienić władzę. Ja wówczas zostałem prezydentem i zamiast tramwaju zbudowaliśmy obwodnicę, trasę Podolszyce-Orlen, która rozwiązała bardzo wiele problemów komunikacyjnych naszego miasta. Oczywiście nie wszystkie, ale była konkretem, przy budowie którego jeszcze wykorzystaliśmy pieniądze unijne. Tu jest podobna sytuacja. Z jednej strony mamy pewną historię o C P K, bajkę, w którą możemy chcieć wierzyć, że powstanie największe megalotnisko w tej części Europy plus tysiące kilometrów szyn, tras kolejowych, kolei szybkiej prędkości. Tyle tylko, że nierealne do realizacji. Realne natomiast premier powiedział, jest po pierwsze budowa tego, no już można powiedzieć słynnego Y, czyli trasy Warszawa, Poznań, Wrocław przez Łódź i to jest jeden Pierwszy element. I tutaj zaniepokojenie wywołało fakt, że nie widać na tej trasie Płocka. No i stąd nasza wizyta u pana ministra, który powiedział: OK, przy budowie Y nie widać Płocka, ale tego kolejowego, ale w drugim etapie, czyli wydłużenia magistrali kolejowej, tej C M-ki, która w latach siedemdziesiątych była budowana za czasów Edwarda Gierka, już ujmuje Płock i pozwoli na połączenie wówczas Płocka właśnie szyb, teraz koleją szybkiej prędkości z Warszawą, a także w pewnej perspektywie z Włocławkiem i później Gdańskiem. No i tu jest dobra wiadomość, że Płock w drugim etapie budowy dróg kolejowych z wykorzystaniem środków unijnych jest ujęty. No ta nie najlepsza wiadomość jest taka, że wciąż jesteśmy na początku drogi. Inna sprawa, że dokładnie taki sam harmonogram, jeśli chodzi o budowę tych szprych kolejowych, przewidywał e, poprzedni rząd, planując C P K. Tam także wszystko pięknie wyglądało na papierze, a kiedy weszło się w szczegóły i w harmonogramy, o których już nie chciał poprzedni rząd mówić, to ta perspektywa była odległa, przede wszystkim dlatego, że niestety no, dróg kolejowych nie buduje się w ciągu roku, dwóch. Tutaj trzeba zaplanować e, i zaprojektować tak dobrze infrastrukturę, żeby rzeczywiście ta kolej szybkiej prędkości mogła w końcu w Polsce także funkcjonować. W efekcie możemy mówić raczej o rozpoczęciu tej inwestycji takim e, już nie projektowym, tylko formalnym w okolicach roku dwa tysiące trzydziestego drugiego trzydziestego piątego, a zakończenie dwa tysiące czterdziesty. Bardzo niestety odległa y, przyszłość. No oby jednak skutecznie była realizowana. Jak ważne jest to, żeby przygotowywać i planować, uwzględniając Płock, pokazuje historia bowiem S dziesięć. Gdyby te ponad, no już w tej chwili dziewięć lat temu, rząd, wtedy akurat Ewy Kopacz, ale też Platformy i P S L u, nie wpisał S dziesięć w pobliżu Płocka do programu budowy dróg krajowych, dzisiaj nie byliśmy, nie bylibyśmy na etapie wytyczania korytarza, a przed nami jeszcze, przypomnę, etap projektowy i później etap realizacyjny.
Jeśli chodzi o wspomnianą przez pana drogę S dziesięć, kiedy możemy, czy ze strony pana ministra padły jakieś deklaracje, konkretne terminy?
Myśmy przede wszystkim rozmawiali o kolei. Chcieliśmy potwierdzenia tego, że Płock nie wypadł z planów rządowych dotyczących kolei dużych prędkości. I to uzyskaliśmy, natomiast no, powiem, powiem, ta perspektywa jest niestety zbyt odległa. W przypadku S dziesięć nie rozmawialiśmy o szczegółach, bo akurat pan minister Malepszak jest odpowiedzialny za kwestie kolejowe, natomiast tutaj też prace idą zgodnie z pewnym harmonogramem zaplanowanym przez Generalną Dyrekcję. W tej chwili jest etap wyboru tego ostatecznego korytarza, później przyjdzie etap projektowania i realizacji. Na, ze strony miasta my dzisiaj rozmawiamy z Generalną Dyrekcją o sposobie i formach połączenia Płocka z właśnie tą trasą S dziesięć. I to jest to, co będzie po stronie miasta. My ze swojej strony jesteśmy w pełni przygotowani do rozmów teraz, na tym etapie, oczywiście koncepcyjnych. Natomiast jeśli te koncepcje będą zaakceptowane przez Generalną Dyrekcję, przystąpimy do projektowania. Ale też nie możemy zaprojektować my tego połączenia bez realnie wybudowanej S dziesięć, będzie bez sensu. To będzie tak jak za mojego poprzednika, że był most, a bez dróg dojazdowych. No, teraz trudno robić drogi dojazdowe bez trasy S dziesięć. To też nie miałoby wielkiego sensu.
Czy spotkanie z wiceministrem infrastruktury było też okazją do rozmowy o połączeniu kolejowym Płocka z Modlinem?
Było. Ta opcja też wchodzi w grę. Na ten moment na pewno ma być realizowany ten odcinek między Warszawą a Modlinem. No, brakuje pięciu kilometrów do lotniska. My wskazujemy, że to jest dla Płocka także rozwiązanie, które chcemy, żeby było realizowane, zwłaszcza że jest ono wpisane w strategię rozwoju województwa mazowieckiego, więc no, w tym momencie, co prawda, prezydent Włocławka chciałby tworzyć nowe województwo e, płocko-włocławskie, e, natomiast e, na, funkcjonujemy dzisiaj jednak w województwie mazowieckim e, i jesteśmy wpisani jako miasto regionalne właśnie w rozwój województwa mazowieckiego. Jak rząd zacznie rzeczywiście pracować nad ewentualnymi zmianami dotyczącymi województw, wówczas będziemy również w tym aktywnie uczestniczyć.
Znacznie bliżej jest sprawa rozbudowy ulicy Wyszogrodzkiej niż budowy połączeń kolejowych czy z Modlinem, czy w ramach C P K, czy budowy drogi S dziesięć. Jak wygląda sprawa w tym momencie, na jakim etapie są przygotowania do rozbudowy ulicy Wyszogrodzkiej?
W tym momencie trwają prace projektowe. One powinny zakończyć się w ostatnim kwartale tego roku i jeśli tylko czas pozwoli, chciałbym na przełomie roku ogłosić postępowanie przetargowe na realizację, tak byśmy w perspektywie wiosny przyszłego roku rozpoczęli już budowę drugiej nitki ulicy Wyszogrodzkiej.
Nitki.
Tutaj chciałbym jeszcze raz bardzo zdecydowanie podkreślić, że wbrew pewnym informacjom medialnym nie szykuje nam się ten Armagedon w tej sytuacji, ponieważ będziemy budować drugą nitkę obok istniejącej, czyli ta istniejąca nitka ulicy Wyszogrodzkiej, no mająca te mankamenty, że w godzinach szczytu niestety trasa między Płockiem a Słupnem korkuje nam się, dlatego budujemy tą drugą nitkę oczywiście, ale ona będzie funkcjonowała. Będziemy równolegle budować drugą nitkę ulicy Wyszogrodzkiej A gdy ją zbudujemy, dopiero przeniesiemy ruch na tą drugą nitkę i rozpoczniemy ewentualną modernizację tej starej, starego odcinka drogi krajowej numer sześćdziesiąt dwa i zwłaszcza tego przepustu, który tam trzeba będzie poprawić. Natomiast większych utrudnień w ruchu na pewno nie będzie.
Panie prezydencie, w ubiegłym tygodniu zapadła ważna decyzja związana z rewitalizacją Starówki. Mam na myśli podpisanie umowy przez spółkę M T B S z wykonawcą firmą Eurodom na odbudowę budynku przy ulicy pierwszego Maja dwa.
Dokładnie tak, to jest mega wiadomość, to kolejny element rewitalizacji Starego Miasta. Co prawda tym razem nie remontujemy tego budynku, tak jak remontowaliśmy kamienicę przy ulicy Sienkiewicza czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści osiem w tej chwili, tylko ten budynek po prostu zostanie zburzony, ale to dlatego, że niestety jego stan jest tak fatalny, że konserwator zabytków, ale także wszystkie służby związane z nadzorem budowlanym po prostu orzekły, że on się nie nadaje do remontu. Trzeba po prostu go wyburzyć. A na tym miejscu powstanie nowa, dużo bardziej funkcjonalna kamienica, która będzie nieco wyższa. W tym momencie zyskamy także dodatkowe lokale dla wszystkich tych, którzy będą chcieli w perspektywie najbliższych lat skorzystać z naszego programu Mieszkanie na Start. Co bardzo ważne, w tym momencie spółka M T B S pozyskała dziewięćdziesiąt pięć procent kosztów wybudowania tej nowej kamienicy na skrzyżowaniu ulicy pierwszego Maja i Sienkiewicza ze środków zewnętrznych, bezzwrotnych. Większość z Banku Gospodarstwa Krajowego. No te czternaście milionów złotych to rzeczywiście bardzo dobre wsparcie działań rewitalizacyjnych naszego miasta. Także tutaj i podziękowania dla wszystkich pracowników spółki zaangażowanych w ten proces, jak i oczywiście dla Banku Gospodarstwa Krajowego.
Zmiany na ulicy Sienkiewicza są bardzo pozytywne, bo tak jak pan wspomniał, chociażby w tej chwili trwa również remont bardzo poważny, kilkuetapowy kamienicy przy ulicy Sienkiewicza czterdzieści osiem.
W tej chwili rzeczywiście tej części frontowej, bo tam jeszcze jest oficyna.
Tak. Za chwilę zostanie oddany do użytku budynek przy Sienkiewicza dwadzieścia jeden. Tutaj dla odmiany nie będzie mieszkań na start, ale będą mieszkania dla seniorów.
Zmieni się też kamienica przy pierwszego maja trzy przez pięć, mam na myśli były budynek policji, która została już przekazana Akademii Mazowieckiej?
Jeszcze nie. No, czekaliśmy w tym momencie na ostatnie działania wojewody mazowieckiego. Zakładam, że w tym momencie no pewnie albo koniec sierpnia, albo początek września już oficjalnie te formalne działania, mamy list intencyjny w tej chwili podpisany, ale formalna umowa przekazania tej kamienicy na rzecz Akademii Mazowieckiej nastąpi i rzeczywiście no, to będą kolejne działania rewitalizacyjne. Tak jak zresztą pan redaktor podkreślił, w różnych miejscach Płocka te działania podejmujemy. Nie zawsze sami, bo czasami właśnie wykorzystując e, chociażby w tym momencie działania wojewody. Wiadomo, że przekazanie tego budynku będzie wiązało się z tym, że odpowiedzialność za jego remont będzie spoczywać w tym momencie na Akademii Mazowieckiej. Ale zakładam, znając skuteczność rektora profesora Macieja Słodkiego, że poradzi sobie z tym tak dobrze, jak chociażby z rekrutacją na medycynę czy na prawo w tym roku.
Panie prezydencie, ostatnie pytanie. Dobiega końca jedna z ważnych inwestycji drogowych. Mam na myśli przebudowę ulicy Chopina. Kiedy możemy spodziewać się otwarcia tej drogi?
Na pewno do końca wakacji, miesiąc przed terminem, zakończymy pracę. W tej chwili rzeczywiście pozostaje kosmetyka, wymalowanie przede wszystkim oznakowania poziomego, jeszcze trochę zieleni, nasadzenie i, i posianie trawy, wyrównanie poboczy. Natomiast sądzę, że do końca sierpnia się z tym wykonawca upora i przed pierwszym września będziemy mogli już całą wyremontowaną ulicą Chopina przejechać. Warto jednak przede wszystkim i w tym momencie, i za każdym razem uczulać kierowców, że tam zmieni się organizacja ruchu, że ta wyspa centralna stanie się rondem, a więc trzeba będzie tym, którzy będą na tej wyspie czy na tym rondzie, ustąpić pierwszeństwa przejazdu. To, to jest bardzo istotna informacja, bo czasami jeździmy jednak na pamięć i warto w tym momencie zwrócić na to uwagę. Natomiast rzeczywiście te prace remontowe w tym momencie trwają na wielu ulicach naszego miasta. Chociażby przykładem jest tutaj Przemysłowa, czy, rozpoczę-, czy już w tej chwili trwają prace także na Podgórzu Liściastej. Za moment także rozpoczną się prace takiego krótkiego odcinka na ulicy Kutnowskiej, kolejowej właściwie, bo tam jeszcze taki jeden fragment pozostał nam do wyrównania, bo, bo niestety tam są kolejny i, i dostaliśmy dofinansowanie zewnętrzne z popularnej Schetynówki, więc trochę prac jeszcze będzie trwało, ale z częścią uporamy się przed początkiem roku szkolnego, bo wakacje nam się już powoli kończą.
Ale zostało nam jeszcze, zostały nam jeszcze dwa tygodnie wakacji, więc ci, którzy mogą, niech się cieszą dobrą pogodą.
Dokładnie tak, zwłaszcza że przed nami jeszcze ten jeden długi urlop, a więc dobrej pogody, dobrego odpoczynku, ładowania akumulatorów na urlopach, by wrócić rzeczywiście pierwszego września z dzieciakami razem do szkoły i do pracy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia, a także na łamach Tygodnika Płockiego.